Rejowiec, miasteczko kojarzone przede wszystkim z Mikołajem Rejem. Nie wszyscy wiedzą, że swój rozwój gospodarczy, przypadający na osiemnasty i dziewiętnasty wiek, zawdzięcza ludności żydowskiej, która stanowiła nawet ponad siedemdziesiąt procent mieszkańców. Polacy i Żydzi żyli tu przez wieki. Jak mówią regionalne przekazy, to była dobra koegzystencja.
Teściowa opowiadała, tutaj w tym miejscu przed młynem leżała kłoda yy, drewna, grusza taka stara, ścięta grusza, no do, dość gruba, i tu się zbierali i młodzież i polska, młodzież żydowska, prawda? Siadali tutaj i opowiadali, śpiewali piosenki, spotkania towarzyskie, ale była to młodzież yy, i, i Polacy, i Żydzi.
Takie spotkania towarzyskie.
W czasie drugiej wojny światowej było wiele przykładów pomocy Żydom zamkniętym w rejowieckim getcie. Tę historię zna pan Piotr Majewski, emerytowany nauczyciel z Rejowca. Do opowiedzenia ich przed kamerą zachęcił go dawny uczeń Marek Parada. Wśród rodzin pomagających grupie Żydów byli teściowie Piotra Majewskiego, Czesława i Konstanty Jędrasikowie.
Urodziłem się na Wólce, to jest w odległości tutaj no, kilometra. Żona tutaj się właśnie urodziła, w tym domu, który jest tutaj, połowa tego domu jest widoczna. Bardzo dużo przebywałem z teściami. Teściowie opowiadali. Właśnie bardzo często sięgaliśmy do czasu właśnie tej wojny i okresu, kiedy w Rejowcu przebywało dużo Żydów. Tutaj te zabudowania, które są właśnie za nami. Widoczny ten stary dom, ten brązowy, to jest dom teściów. I w tym miejscu, gdzie ten budynek gospodarczy widoczny lekko jest, za nim była stodoła. I właśnie też kilka osób żydowskich tam przechowywało się.
Żydzi, kiedy dowiedzieli się, że ma nastąpić właśnie to ich mordowanie, oni przychodzili do Polaków i szukali ratunku. I prosili, żeby w jakiś sposób pomóc im. Ale był też moment taki, kiedy Niemcy zrobili getto w Rejowcu i wszystkich Żydów zgonili, ogrodzone oczywiście, teściowa opowiadała drutem kolczastym, że ciężko było się dostać tam od strony ulicy, od strony drogi. Nie, nie można było się dostać, bo pełno Niemców wszędzie było. A mogli się jedynie dostać od strony łąk, ale na łąkach oczywiście teren zabagniony był i nosili po prostu Żydom jedzenie.
Getto powstało w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Na początku zebrano tutaj tylko ludność rejowiecką, tą żydowską, natomiast w kolejnych miesiącach, latach zwożono tutaj Żydów z terytorium Polski, Kraków, Lublin, Łódź, ale również byli tacy Żydzi, którzy pochodzili na przykład z Czech, Słowacji, Węgier, a nawet Niemiec.
Do jedzenia nic nie mieli. Polacy starali się, żeby jakoś dać im jeść, bo wiadomo, że Polacy byli z niektórymi rodzinami żydowskimi bardzo związani. Przez te bagna starali się dojść. Niektórzy oczywiście, to co teściowa opowiadała, była jedna Polka, która właśnie tutaj mieszkała na tej ulicy, zaplątała się w druty i nie mogła uciec. Niemcy niestety złapali i zostali w tym, do, została do tego getta razem z Żydami umieszczona.
Akcje eksterminacyjne prowadzone gdyby w różnym okresie czasu. Początek likwidacji getta to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, natomiast już jak gdyby taka całkowita likwidacja getta tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Ludność z getta była wywożona systematycznie na Majdanek, do Bełżca, do Sobiboru. Ludność z getta była pędzona pieszo na dworzec kolejowy do Rejowca Fabrycznego, a stamtąd już pociągami towarowymi była wywożona właśnie do, do obozów. Dużo osób tej drogi pieszej nie wytrzymało, byli oni po prostu po, po drodze zabijani, a później z kolei ludność miejscowa musiała ich y, grzebać, chować.
Teściowa opowiadała, że w tym czasie, w tym dniu, kiedy pędzili tych Żydów do stacji kolejowej, do transportu, wracała w nocy z Lublina, idąc po tych kocich łbach, nogi się ślizgały. Co to się dzieje? I już wszyscy mówili, że Żydzi z Rejowca zostali wszyscy pędzeni do stacji i tam po drodze ich strzelali. Przy starym młynie, prawda, część tego młyna została.
To, to mniej więcej było tutaj?
To, to, tu, tutaj jak, tak, tutaj jak jesteśmy, stał budynek y, młyna z opoki, z takiego białego kamienia.
Tu, gdzie jesteśmy?
Teść opowiadał, że przechowywani byli Żydzi.
Tą historię ratowania Żydów rejowieckich poznałem jako młody chłopak. Był to taki okazały budynek i w nim, jak opowiadała Janina Danielczuk, ratowano Żydów. Bronisław Danielczuk był taki bardzo odważny człowiek. Ta pomoc okazała się naprawdę wyjątkowa i skuteczna, dlatego że w osiemdziesiątych latach przyjechali tutaj w to miejsce i odwiedzić pana Bronisława. Już wtedy nie żył, tylko żył jego syn i byli bardzo wdzięczni. Przyjechali ze Stanów Zjednoczonych i myślę, że to jest bardzo pozytywna historia pokazująca, że ludzie, ryzykując swoje życie, ocalili innych życie. Mamy informacje i o tym wiemy, że tutaj przeżyła część tych Żydów, którzy w tej maszynowni tego młyna się chowali i później tutaj jeszcze mieli okazję po wielu latach przyjechać i podziękować za ocalone życie. I też ten przekaz jest żywy wśród tych ocalałych, także ich dzieci i wnuków.
Udaje nam się spotkać wnuka Bronisława Danielczuka, który dzieli się rodzinnymi wspomnieniami.
Dziadek Bronisław był żołnierzem Armii Krajowej, miał pseudonim Futro. Miałem dziesięć lat, jak zmarł. Najwięcej od taty się dowiedziałem. No tutaj do dwutysięcznego roku stał młyn, który był postawiony w roku dwudziestym siódmym. Mój pradziadek Grzegorz był właścicielem tego młyna. W czasie wojny Żydzi tutaj pracowali. Niemcy ich wykorzystywali do pracy, bo młyn był na potrzeby niemieckie, więc Niemcy tutaj pilnowali tego. Dziadek Bronisław pomógł tym Żydom uciec z tego, co, co, co wiem, uratował iluś tam tych Żydów, bo oni później wywozili ich tam do Sobiboru. No i za to między innymi wraz z bratem Czesławem zostali uwięzieni na zamku w Lublinie przez Niemców. Brat dziadka zginął kul niemieckich, a dziadek został zwolniony.
Po wojnie był uczestnikiem procesów w, we Frankfurcie. Między innymi jeździł tam zeznawać przeciwko Niemcom, przeciwko zbrodniarzom niemieckim. Był zapraszany również przez Żydów, przez dzieci przeważnie, albo jeszcze ci, którzy przeżyli.
Czy wiadomo coś o tym, jak duża grupa przeżyła dzięki dziadkowi?
Nie, nie, te, tego, tego to nie wiem. Z tego co wiem, co, co, co ja pamiętam, to jeszcze w latach dziewięćdziesiątych przyjechał tu jeden z, z właśnie z dzieci w, Żydów, który został uratowany, ale on chyba później zginął w Sobiborze, a to był jego syn. To osobiście z nim rozmawiałem. On był ze Stanów, przyjechał tutaj, ale w międzyczasie przyjeżdżali inni też Żydzi, którzy mieszkali gdzieś tam na zachodzie, w Niemczech, w innych, innych krajach. A jaka to ilość, to, to trudno mi powiedzieć. Na pewno kilkanaście osób było, z tego co wiem. Ja teraz na dzieciom przekazuję historię, żeby to jednak no, nie, nie zapomnieć tego, no bo to jest jednak ważna sprawa.
O dobrych relacjach między Polakami a Żydami w Rejowcu świadczy jeszcze jeden fakt. W dwutysięcznym roku w czasie porządkowania strychu w starej plebanii natrafiono na niezwykłe znalezisko.
Znaleziono Torę, jak wiemy, w tamtym czasie, w czasie okupacji dokonano w, w, te, w Rejowcu desakralizacji synagogi, zniszczono przedmioty liturgiczne.
Torę przekazał na pewno rabin proboszczowi w Rejowcu księdzu Zakrzewskiemu i przeleżała do początku dwutysięcznego roku.
Tora przetrwała, co może świadczyć o bardzo dobrych relacjach polsko-żydowskich, skoro Żydzi oddali swój najcenniejszy skarb, czyli Torę, w ręce katolickiego księdza i ona mogła przetrwać do tej pory.